Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Młodszy i dzisiaj dalej będziemy przemierzać krainy Gothic jeden. Jak jeszcze nie oglądaliście pierwszej części, link oczywiście macie w opisie. Dość tego gadania, zaczynajmy. Ostatnim razem skończyliśmy w starym obozie, spotkaliśmy Diega, dowiedzieliśmy się co nieco o tym obozie, teraz go trochę poeksplorujemy. Jak na razie ten obóz mi się podoba, ale nie będę się narzek- zarzekał. Dowiemy się co nieco o innych obozach. Kopacz, Baltaran. On jakoś inaczej wygląda niż ci wszyscy, pogadajmy z nim. Chyba to jeden z tej, z tego obozu na bagnie, co mówili o tym.
Jestem tu nowy. Kim jesteś?
Jestem Baal Taran z Bractwa Śniącego.
No, mówiłem.
Bractwo Śniącego? A cóż to takiego?
Jesteśmy wspólnotą wyznawców nowej wiary. Nasz obóz znajduje się na wschód stąd, na bagnie. Przyszedłem tutaj, by nauczać niewiernych takich jak ty słów śniącego.
Kim jest Śniący?
Śniący będzie naszym wyzwolicielem. Pięć lat temu ujawnił się nam przez Iberiona, naszego wielkiego mistrza. Od tej chwili wyrzekliśmy się trzech bogów, co i tobie radzę. Bogowie przyglądali się bezczynnie, gdy byliśmy skazywani na dożywotnią katorgę w tym więzieniu. Ale śniący wskaże nam drogę do wolności.
Jak mogę dotrzeć do obozu bractwa?
Jestem teraz zajęty, ale Baal Parwes powinien przebywać jeszcze w tym obozie. Znajdziesz go gdzieś w pobliżu targowiska, po drugiej stronie zamku. Zdaje się, że ma tam nawet własną chatę.
Opowiedz mi o naukach Śniącego.
Śniący jest niezwykle potężny. Może nawet potężniejszy od Innosa, boga światła. Zjednoczył się z nami duchowo, ale jego moc jest wciąż ograniczona. Był uśpiony przez tysiące lat, ale moment jego wielkiego przebudzenia jest już bardzo bliski.
Wybrał nas na świadków swojego nadejścia i kazał nam szerzyć jego słowa w całej kolonii. Zatem słuchaj. Każdy, kto stanie po jego stronie, zostanie zbawiony, ale ci, którzy się mu sprzeciwią, poniosą surową karę. Ale śniący jest miłosierny i wszystkim wątpiącym przysyła znak swojej potęgi.
No dobra, już mi się nie podoba ten obóz. Idźmy dalej. Kopacz. Wszędzie kopacze.
Hej, ty!
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy. W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry. Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek. Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie. Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie. Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
Hmm. No sam nie wiem. Dobra, to weźmy.
Grozisz mi?
Wręcz przeciwnie, oferuję ci pomoc.
To znaczy, że mam ci zapłacić za ochronę? Dzięki, ale nie. Sam sobie dam radę.
Jak sobie chcesz, chłopcze, ale wkrótce pożałujesz, że odrzuciłeś tę przyjacielską propozycję.
Do zobaczenia.
Trzymaj się, kolego.
Czyli możemy już wiedzieć, że ktoś... O!
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem.
Jakiś kolejny.
Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
A co mi przyjdzie z twojego poparcia?
Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, musisz zjednać sobie poparcie kilku wpływowych ludzi. Gdybym szepnął o tobie dobre słowo, Diego spojrzałby na ciebie o wiele przychylniej.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
No dobra, to mamy już pierwszy quest. Znajdziemy tego strażnika, jeżeli on w ogóle żyje.
Czekaj, le...
Hmm. Wszędzie mają takie same zbroje. To postaramy się zjednać ich zaufanie, jak to on powiedział. To chyba ten drugi guru, co tamten mówił.
Musi być jednak ziarno
Hmm.
Witaj.
prawdy.
Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Skończ tę paplanię, co?
No dobra, zobaczmy, co on ma.
Pokaż mi swoje towary.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ruda, wytrychy. O, jakieś miecze.
Musisz uważać na to, co mówisz przy ob...
Chłopski miecz, język topielca, ząb kopacza. Dobra, zobaczmy, co my w ogóle mamy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Możemy mu to dać.
Od co?
Kilof, jeden, jedną pałkę.
Skończ tę paplaninę, co?
Hmm.
Zawsze to samo.
Pewnie masz rację. Może, ale kogo to obchodzi?
Kubek. Moneta nic nie daje. Spokojnie zostawimy sobie, to zostawimy sobie.
Zawsze to samo.
A zobaczmy, ile nasz miecz jest wart. Może go wymienimy od razu. Dobra, nie da się teraz zobaczyć. Hmm, stać nas aktualnie na to samo, co my mamy.
Ludzie zawsze gadają.
Dobra, nieważne. Idźmy dalej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Hmm.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Bagienne ziele?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Co to jest bagienne ziele?
Jesteś tu nowy, co?
To się chyba nigdy nie skończy.
Bagienne ziele można palić, to bardzo odprężające.
Aha, czyli takie coś jak zioło. Dobra, jak na razie to nie chcemy. Nie stać nas aktualnie na nic. W ogóle mamy mało życia.
Tylko zachowaj to.
No dobra, no to idźmy dalej. Jakaś wieża tam leży. A, jakaś rozwalona.
Zapewne masz rację.
No, kolejny.
Hej, nowa twarz! Jestem Mordrak. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Jest chyba z tego nowego obozu, co mówili. Dobra. Wyjdźmy tym wyjściem. O, a to to jest? Zapytajmy się ich. Gorna pa Bark, Dark, czy jakoś tak.
Cześć, dokąd się wybieracie?
Zabieramy wydzielinę pełzaczy zdobytą przez naszych braci w starej kopalni do Cor Kaloma. Codziennie udajemy się do kopalni po nową porcję wydzieliny.
Co to za wydzielina?
Pozyskujemy ją z wnętrzności pełzaczy. Przy odrobinie ostrożności można wyciąć ich gruczoły jadowe.
Po co Cor Kalomowi ta wydzielina?
Z tego co wiem, przyrządza z nich napój, który zwiększa magiczne zdolności nowicjuszy.
A, to ci... To całe bractwo. Dobra.
Przygotowujemy się teraz do wielkiego przyzwania, więc potrzebujemy jak najwięcej tej wydzieliny. Przy pomocy tego napoju nowicjusze przywołają śniącego.
Możesz mnie nauczyć pozyskiwać wydzielinę pełzaczy?
Oczywiście, natychmiast po zabiciu potwora wytnij jego gruczoły jadowe. Tylko pod żadnym pozorem nie wolno ci ich uszkodzić.
Czy macie już wystarczająco dużo napoju, by przywołać śniącego?
Niestety, nasi myśliwi polują na pełzacze dniem i nocą, ale wciąż nie mamy dość wydzieliny.
No dobra, no to nauczyliśmy się coś dzięki niemu. W ogóle czy to mi zżarło punkty? Nie, nic mi nie zżarło. Zerowy poziom. O, jakieś potworki. Dobra, spróbujemy je rozwalić. To są te kretoszczury, to wywabmy jednego. Niech podejdzie. O, dobra, zauważył nas. No podejdź. Tylko jednego chcę. Nie dwóch. Dobra, zauważył nas. No dawaj, podejdź. Okej. Podszedł. No atakuj. Ała. Łoty. Dobra. Trzeba uważać na nie, są mocne. Dobra, zjedzmy. Okej, spróbujmy z drugim. A, sprawdźmy, co on ma. A, mięso. Przyda się. Dobra, spróbujmy tego rozwalić. No dawaj. Dobra. Niech on pierwszy atakuje, bo ja od razu, od razu mi odda.
To znowu to samo. Nie, nie, nie. Dobra. Udało się jakimś cudem go rozwalić. Zapiszmy w ogóle. Przyda się, jakbyśmy zginęli. Znowu. Dobra. Zjedzmy znowu. Ciężkie są do pokonania. Jak na razie. Dobra, ostatni. Z tym już się nie trzeba bawić. No może jeżeli coś tam... O, co tam leży? Dobra, z tym jakoś nie było problemu. To chyba ten strażnik, co szukaliśmy go. Hm, trudno nie było go znaleźć. Jakieś grzybki. Pozbierajmy, niczym nie pogardzimy. No i sprawdźmy tego strażnika. Dobra, co? O! Wyszczerbiony topór, może to jest lepsze niż to, co my mamy aktualnie. Dobra. Obszukajmy go. Bryki rudy. No i to jest martwy strażnik. No to chyba nie on. Ale dobra. Co my tu mamy? Hmm. Hmm. No nic. Nic więcej nie ma. Dobra. Wróćmy. Czy on... Chyba, jeżeli to jest on, to jakiś dowód powinien być. Hmm. Nic tutaj nie ma. Totalnie. No to chyba nie on, będzie trzeba go dalej tam szukać. No dobra, to chyba tym akcentem zakończymy filmik. No i subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, oglądajcie. Link do wcześniejszych filmików macie w opisie. No i do zobaczenia. Siema!